Witam serdecznie wszystkich miłośników Chorwacji. Chciałabym Was zabrać dzisiaj na wycieczkę na wyspę Brac, a konkretnie na południową część w okolice miejscowości Bol, która jest znana, znaną miejscowością turystyczną, znanym kurortem. Ale tym razem wybieramy się na najwyższy szczyt wyspy Brac, na Vidovą Gorę, która oprócz tego, że jest najwyższym szczytem wyspy, to również jest najwyższym szczytem ze wszystkich wysp chorwackich, których jest ponad tysiąc. Znajdujemy się na wysokości siedemset siedemdziesiąt osiem metrów nad poziom morza i przed nami roztacza się przepiękny widok na Adriatyk, na Zatokę Hwarską, na wyspę Hvar oraz Korczulę. A w dole widzimy jedną chyba z najsłynniejszych plaż w Chorwacji, plażę Zlatni Rat, która jest jedyną plażą na świecie, która jest usytuowana prostopadle do nabrzeża. Plaża liczy około sześćset metrów. Ten róg Zlatni Rat, czyli Złoty Róg, wysunięty jest około sześćset metrów w morze. Długości ramion tego rogu wynoszą odpowiednio czterysta dwadzieścia metrów oraz trzysta sześćdziesiąt, a bezdrzewny, żwirowy odcinek plaży wychodzący bezpośrednio w morze ma sto pięćdziesiąt osiem metrów. Kształt plaży uzależniony jest od wiatrów i fal, które w tym miejscu wieją dość intensywnie, co cieszy fanów sportów wodnych. A my już jesteśmy na Zlatnim Racie, czyli na Złotym Rogu, na jej części żwirowej. Plaża w sezonie bardzo oblegana, nic dziwnego, ponieważ posiada status błękitnej flagi. Znajdziecie tutaj mnóstwo restauracji, kafejek, parking na ponad tysiąc aut. Plaża cieszy się zainteresowaniem dla fanów sportów wodnych, ponieważ wieją tutaj dosyć silne wiatry i są duże fale, także wszyscy miłośnicy deski, windsurfingu znajdą tutaj coś dla siebie.